Siema, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. I dzisiaj pogramy sobie bardzo interesującą talią, jednak zanim do niej, do niej przejdę, bardzo ważna informacja. Otóż w ten piątek, e, czyli jutro, nie będzie streamu o dziewiętnastej. Jest to spowodowane tym, że obecnie jestem na wyjeździe i niestety nie mam zbytnio warunków do streama. Ledwo są warunki do tego, żeby nagrać odcinek dla Was. E, także streamu nie będzie, ale spokojnie, on będzie przełożony na sobotę, czyli będzie po prostu dzień później, w sobotę także o godzinie dziewiętnastej, także kto tam był zawsze w piątki, to przepraszam najmocniej, ale e, przesuwamy na godzinę dziewiętnastą. E, no dobra, no to już e, po moich przeprosinach i krótkiej informacji e, przejdźmy do omawiania talii. Jest to talia pod Straż Królowej, także powiem szczerze, Straż Królowej to nie jest niesamowita zbytnio talia na obecną metę, ponieważ jest szczerze sporo kontroli w obecnej mecie, szczególnie takich sporo remowali na taką Straż Królowej, e, czy też sporo jakichś loków, ale jest na pewno zawsze bardzo interesująca talia do grania, także ją przedstawię. E, Straż Królowej, rozkaz szał trzy, stwórz egzemplarz bazowy tej karty i wezwij ją tego samego rzędu, czyli jeżeli ta karta będzie obita, to możemy co turę tworzyć takie Straże Królowej. Bardzo, bardzo dobra e, karta, o ile oczywiście nie będzie, e, nic jej nie przeszkodzi. E, I tak, jak obijamy? Łowcami Brokwar, e, obijamy także kwatermistrzami, Haraldem Psią Gębą i liderem. E, kolejne karty, Mentor Szkoły Niedźwiedzia, bardzo dobra karta, także, która się będzie wzmacniać za każdą e, ranną jednostkę na adrenalinie lub tylko za nasze przed adrenaliną. Naprawdę solidna, solidna karta, która robi ogromne punkty w tej talii. Zamaszyste ciosy i oszałamiające uderzenia e, gramy jako takie małe opcje kontrolne. Dodatkowo tarczowniczki Drummond pod Cerys, żeby się wysypać. E, Wiedźmin Szkoły Niedźwiedzia, bardzo mocna karta, która przy okazji współgra z Henkaduch. Henkaduch, którym gramy, ponieważ mamy sporo, sporo kart, które tworzymy z Henkaduch, po prostu gramy w naszej talii, więc uważam, że warto je grać. Dodatkowo dwie ofiarki dla Frey, głównie pod Straż Królowej. No i przechodzimy do tych ciekawszych kart, czyli no właśnie, Lambert, Fechmistrz i Gerd. Dlaczego gram te karty? Gerd po pierwsze dlatego, bo to jest po prostu moim zdaniem bardzo dobra karta e, i ma, która ma synergię właśnie chociażby z Mentorem, czy nie wiem, z jakimś zamaszystym ciosem, ale przy okazji dlatego gram Gerda, e, ponieważ mm, ponieważ obecnie często się trafia na taką talię Swarmu pod królową kropająków, starą królową kropająków, czy obecny rój kropająków, i Gerd właśnie kontruje to. Dodatkowo właśnie Lambert, przez to, że mój, to jest taki trochę tech, który gram w tej talii, e, ponieważ właśnie są te talie Swarmu, e, ale też są jakieś Wiedźmini K P, gdzie są ci młodzi Wiedźmini i tak dalej, i tak dalej. Moim zdaniem to jest bardzo dobra karta w obecnej mecie. Arnaka, którego jeszcze testuję w tej talii, e, Totem jako taki power play, Sirocco, żeby móc wygnać jakiś Hmm, żeby móc wygnać jakiś tam scenariusz głównie lub wysoką jednostkę. Cerys jako powerplay i Oneiromancja, żeby zagrać karty, której się nie dobrało, a że gramy sporo specjali czy też artefaktów, myślę, że warto grać akurat Oneiromancję. No to zobaczymy, jak to nam pójdzie. Mm-hmm. No dobra, przeciwnik widzę, że jest znaleziony. I zobaczmy, na co trafimy. Okej, dobra, zobaczymy, czy to będą wojownicy, czy to będzie Gudmund. Jeżeli to będzie Gudmund, myślę, że jesteśmy chyba, kurde, w lepszej sytuacji. A na wojowników, no to zobaczymy. Raczej nie za dobrej. Mhm. Zrobimy tak, zaczniemy sobie, myślę, z Haralda. Z Haralda i może Haralda nawet wzmocnię, szczerze. Aż go wzmocnię kryształową czaszką. Bo jednak on jest kartą, którą może mi obijać tę, tą straż, dlatego wolę akurat wykorzystać jego. No dobra, widzę, że przeciwnik oddaje pierwszy zamaszysty cios. Więc nam daje dobrą okazję, żeby zagrać naszą straż królowej, którą chyba nawet, wiecie co, zaatakuje już za jeden. Bo on nie będzie miał jak mi zniszczyć za trzy, a jeżeli by zużył od razu removal, no to nic na tym nie stracimy, a Harald będzie ciągle żył, więc yy, uderzę już straż. Normalnie nie powinno się tego robić, ale po prostu nie widzę go w tej chwili, nie, nie mającego po prostu removal za trzy. No jest Skjordal oczywiście, ale no wątpię, żeby oddał Skjordala tak szybko. Szczególnie, że jeszcze kolejną straż. No właśnie, Drakkar Demon. E, czyli będą to raczej wojownicy. No dobra, i teraz pytanie jest, czy my chcemy wykorzystać w tej chwili Haralda na czaszkę, czy na straż? Wydaje mi się, że na czaszkę, bo no tutaj będzie, kurde, potężny ten Drakkar. Chociaż możemy użyć też oszałamiającego uderzenia ewentualnie. Chociaż ja mi tak chyba użyję tego na razie Haralda na czaszkę. Bo jednak oszałamiające to będzie takie, takie słabo trochę oszałamiające. A nie wiadomo, czy mi tego Haralda chce zaraz bić, czy Straż Królowej. Dobra, użyjemy tak. Um, Haralda i... Hmm, no nie wiem, czy zagrać kolejną straż.
Z Cerys się jeszcze nie będę odchudzać, nie uważam, żeby to było potrzebne. Myślę, że Oneiromancja pod ym, łowcę Brokvar jest prawidłowym zagraniem w tej chwili. Mogę ewentualnie w czaszkę spróbować walnąć, ale nie, zostawimy sobie. Rzeczywiście myślę, że to mogę nawet łowcą w czaszkę chyba walnąć. Od razu zniszczył ten drakkar. No ale dobra. Hmm. Widzę, że sobie łowc... A, dobra, może będzie próbował, nie wiem, jakiegoś orła zagrywać czy coś. Tak próbuję sobie żądzę krwi chyba robić. Mm, no dobra. To ja po prostu chyba na razie zbiję tego łowcę. Tutaj mamy sporo już punktów nawet na mentorze. Także myślę, że pierwszą rundę powinniśmy wygrać. Ale raczej to nie jest zbyt fortunny matchup dla nas, przyznam szczerze. Także nie, zrobimy to tak. Obijemy jeszcze raz Haraldem. Stworzymy straż. Teraz zagram mentora. Chociaż nie, no jeszcze i tak nie ma adrenaliny. To możemy po prostu... Możemy albo od razu to zbić też ewentualnie. To nie ma znaczenia, bo teraz myślę, że mentor, mentor pójdzie, bo Arnaghada sobie wolę zostawić na później. Tutaj mentor za solidne dziewięć punktów, a nawet nie wszedł na, na adrenalinie. Tak naprawdę dobra karta i tu już raczej możemy to e, pasować, niezależnie co przeciwnik zagra. Mamy dwadzieścia pięć punktów przewagi. Hmm, przeciwnik oddaje Cerys. Świetnie, szczerze. Świetnie, ja się bardzo cieszę, bo on oddaje jedną z swoich najlepszych kart i w tej chwili potrzebuje zrobić dziesięć punktów. Musiałby oddać jakiegoś Hemdala, szczerze. A myślę, że na bleedzie jestem w stanie sobie poradzić z nim. Ciągle mam Cerys, także... No bo nie chcę jeszcze... Mu-, musiałem tak naprawdę w tej chwili oddać Arnaghada, szczerze. I pytanie jest, czy warto. Mógłbym spróbować coś jeszcze teoretycznie, ale moim zdaniem najbardziej się opłaca w tej chwili po prostu zagrać Arnaghada, jeżeli już. Boję się oczywiście trochę bleedu. Na długiej rundzie powinienem chyba dać radę, chociaż to też wcale nie jest takie pewne z wojownikami. Więc na razie nie, czy po prostu nie poleci może Wiedźmin.
Wydaje mi się. Tyle po prostu. Może zużyję jakiegoś liderka? Nie, po prostu tyle Wiedźmin. Nie, nie będziemy tego pasować. No dokładnie. Zuży-, oddaliśmy Wiedźmina, nawet nie musimy Arnakada oddawać. Przeciwnik oddał Cerys. Także my się bardzo cieszymy, bo to jest tak naprawdę jego najlepsza karta w, no, w jego talii, a my byśmy sp-, mogli spróbować po prostu wygrać z Cerys na krótkiej rundzie, szczerze. Taki jest plan. Oczywiście niestety og-, oddaliśmy jedno Oneiro, ale bywo, cóż powiem. Hmm, szczerze, to nie jest... No, kurde, nie no, są, jest jeszcze kilka goldów, które bym chciał. Więc na razie tego byśmy wywalili i to tarczowniczka Drummond. No jest dość fatalnie. Na pewno Neuromancji nie będę oddawać, bo potrzebuję ją na Cerys. E, także chyba no zaczniemy po prostu ze Straży Królowej, chociaż on ma tego Lugosa swojego jeszcze, nie? Ma Lugosa. A długą rundę, kurde, nie chcę z nimi szczerze. Boję się długiej rundy. Z wojakami. No ale z drugiej strony trzeba mam inne wyjście w tej chwili. To jest dobre pytanie, czy mam inne wyjście. No nie ma zbytnio, ja pójdę na kart do tyłu z tą ręką, szczerze. To jest niestety pas. No nie dobraliśmy ani totemu, ani Henkaduch, ani jakiegoś Lamberta, nie wiem, chociaż żeby jakiegoś kwatermistrza dobrać. To byłoby nie najgorzej, a tak, no to niestety musimy pójść na długą rundę. A, Harald Przegęba też przeciwnik gra. To jest ciekawe. No, może przeciwnik też gra Straż Królowej. <laughs> No rzeczywiście, no jeżeli gra Haralda, to też może być Straż Królowej w takim przypadku. Tak jest, Cerys bardzo dobrze. W tej chwili tylko, dobra, to mamy dwa proste muligany. Przynajmniej nie będę mieć tych tarczowniczek potem, ale szczerze, no słabo dobieramy. Nie dobraliśmy ani Henka Ducha, ani Totemu, ani Lamberta. No, ciekawa talia na pewno ze strony przeciwnika. E, mamy dużo wskrzeszeń, jeżeli chodzi o tą straż, więc możemy spokojnie ją grać. Oj, w sumie na zły rząd ją zagrałem, ale dobra, przeciwnik ją zbije na sto procent. Nie widzę go po prostu nie zbijającego tej straży. No w sumie nie ma znaczenia, mamy więcej tych straży królowej, więc na wskrzeszeniu na jakiejś ofiarce, mówię, no to jest sto procent, że przeciwnik ją zbije, naprawdę nie ma innej możliwości, dokładnie. Ale mówię, my mamy na szczęście jeszcze kilka wskrzeszeń, więc się nie martwimy tym, tym za bardzo. Mhm, no dobra. Ofiarka pod straż. Oczywiście tym razem na dobry rząd, bo wiadomo, że na pierwszy zagramy Cerys.
A czy zagramy Hernkaduch? Bo Lamberta raczej nie. Myślę, że w tym przypadku Totem albo Hernkaduch raczej zagramy, wydaje mi się. Wildkral, no to jest kurde ciekawa talia. To mi się bardzo podoba, szczerze. Tacy wojownicy, ale, ale tacy ciekawsi, szczerze. Tacy trochę właśnie bardziej z Falblodem. Bardzo interesująca talia. Tu oczywiście będzie Sirocco na niego. No ale cóż. No więc dobra, aktywujemy sobie strażyczkę. Um, nie wiem, czy już nie pójdzie Cerys, szczerze. Może Sirocco, może Cerys. Hmm, na razie Cerys, szczerze. Na razie po prostu zagramy Cerys, odchudzimy się. No dobra. U, Skial. No to mm, dobrze dla nas. No, możemy go potem zniszczyć, jakbyśmy mieli żądzę krwi, to tak, będziemy mieli raczej żądzę krwi, to zniszczymy go po prostu zamaszystym ciosem. E, tylko musi odpowiednio zagrać dobrze Gerda. To tak, na pewno używam oczywiście jednego ładunku z lidera, tworzymy straż. Em, I chyba już bym poleciał ten totem jakiś albo Henkaduch. Chyba poleci Henkaduch, mówiąc zupełnie szczerze. Z Frejki w takim przypadku zagrałbym e, Wiedźmina Szkoły Niedźwiedzia, a Henkaduch poszedłby pod kwatermistrza. Chociaż nie wiem, dużo to miejsca jednak zajmie, więc też nie jestem aż tak tego pewien. Mm-hmm. No ale dobra, niech będzie Henkaduch. Jak będzie się zespamuje trochę. <laughs> Oj, hop. Oj, zdążymy, zdążymy. Dobra, nieważne gdzie już poleci. Tutaj czy nie tutaj. Trudno. Um, no dobra. Olaf. To jest ciekawe. Kurde, to jest ciekawe. Bardzo, to bardzo mi się podoba talia przeciwnika. Um, no dobra, dobra, dobra. To teraz i tak poleci Gerd oczywiście. Hop. I hop. Dobra. To widzę, że na bardzo interesującą talię trafiliśmy i się bardzo cieszę. Oczywiście jest Him, wiadomo, to, to było pewne, ale to na, na Olafa mamy Sirocco, także się nie martwię zupełnie.
No, sprytnie przeciwnik zagrał, ale mówię, nie martwimy się. Mamy tutaj Skiala, niszczymy Skiala. Um, Straż Królowej tworzymy kolejną i myślę, że Arnaczad poleci chyba, a to jest tura na Arnaczada moim zdaniem. A nie, już kończymy, sorry, już kończymy turę, przepraszam, dopiero w następnej turze zagramy Arnaczada. Hmm, Knut, no nieźle, nieźle. Powinien zniszczyć straż. Hmm. Dziwne, to był błąd ze strony przeciwnika. Powinien był zniszczyć straż. Um, I to raczej Arnaczad będzie teraz, myślę. No ładnie, ładnie. Kurde, siedem siły, siedem pancerza, nieźle, nieźle. Tutaj przepraszam za jakieś odgłosy na zewnątrz. O, Hjalmar. Za ile? No za dziesięć. Ładny Hjalmar. Naprawdę muszę powiedzieć przeciwnikowi, że mu wszedł. My aktywujemy nasze Henkaduch. Możemy aktywować Henkaduch. Myślę, że warto zagrać w tej chwili mm, z Frejki na przykład. No właśnie, warto zagrać Mentora nawet. On tu wejdzie za teraz. Ło, dwanaście punktów, bardzo ładnie. Nawet może nam się, kurde, lider nie zmieści, co ciekawe. Ale powinniśmy to zrobić. Powinniśmy to zrobić. O ile nie wiem, przeciwnik nie ma nagle jakiegoś dzika morskiego, to myślę, że to spokojnie wyrobimy. Ale bardzo mi się podoba talia przeciwnika, naprawdę. Muszę to stwierdzić, że bardzo interesuje. <laughs> Ha, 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 też mentor widzę. No ładnie, ładnie. No to w takim razie jednak nam lider wejdzie. <laughs> mm. Hmm, poczekamy. Skellige raczej szpiegów się nie gra, więc... <laughs> I zobaczymy, co będzie ostatnią kartą naszego rywala Sirocco. No to w takim wypadku wygraliśmy. Wygraliśmy. Ale bardzo ciekawa talia. Widać taki typowy Svalblod, ale trochę właśnie z dodatkiem wojowników. No ale strasznie mi się podoba, szczerze właśnie. Takie talie to są takie, takie miłe odskocznie, jeżeli chodzi o Skellige, naprawdę od takich typowych deków. Także myślę, że bardzo, bardzo ciekawy meczyk. Yy, Pywnder, dziękuję bardzo za, za mecz, bo naprawdę było bardzo, Przyjemnie. Także ja się już będę z wami żegnał. Przepraszam, że taki krótki odcinek jest, ale tak jak mówiłem, jestem na wyjeździe, także nie mam zbytnio możliwości, żeby nagrywać te talie i generalnie materiały zbyt często. Tak samo jak powiedziałem, no jutro streama nie będzie, ale macie chociaż tam odcinek, żeby nie było tak, że nic nie nagrywam. Oczywiście link do talii w opisie. No i co? No to ja się będę z wami żegnał i mówię. Tym razem streamek w sobotę, także przepraszam, że nie będzie jak zwykle w piątek. Ale widzimy się w sobotę, <laughs> no cóż powiem, no trudno, nie zawsze, nie zawsze, prawda, ma się, ma się tak jakby się chciało, ja sam wolał streama przeprowadzić w piątek, no ale niestety ja mam taką sytuację, jaką mam i będę musiał go przełożyć. Także widzimy się, mam nadzieję, w sobotę o dziewiętnastej. Mam nadzieję, że się odcinek spodobał. Żegnam, do widzenia, no i cześć.